Nie ma przeszkód formalnych do budowy trzeciego zjazdu z autostrady A4 w Tarnowie, wynika z opracowania zleconego przez tarnowskie starostwo i magistrat. Dodatkowy zjazd miałby powstać przy ulicy Niedomickiej na drodze wojewódzkiej nr 973. Autorzy opracowania zaproponowali trzy koncepcje. Dwie zakładają możliwość zjazdu i wjazdu na autostradę we wszystkich kierunkach, natomiast trzecia wyłącznie z kierunku krakowskiego.
To jest miejsce, po pierwsze, bardzo do tego dobre, dlatego że mamy tam czyste pola, nie ma tam zabudowań, a więc nie ma konieczności wyburzenia domostw. Dodatkowo proszę zwrócić uwagę, że gdyby tam pojawił się zjazd, to również w tym miejscu mamy możliwość umieszczenia zakładów przemysłowych. Przecież tam jest setki hektary pól, które są właściwie w tej chwili niezagospodarowane. Są to często nieużytki, które są niewykorzystywane przez rolników i by na pewno otworzyło to nowe możliwości dla Tarnowa. My też nie chcemy zrobić jakiegoś takiego potężnego zjazdu, jak to chociażby w Wierzchosławicach jest, gdzie sam dojazd do autostrady to jest z kilkaset metrów. My chcemy zrobić normalny, prosty zjazd. Takie zjazdy jak są na przykład w Niemczech, gdzie można zauważyć, że jadąc autostradą nawet zjeżdżamy w drogę powiatową, prawda, nie zauważając, kiedy to jest. Więc zjazdy są bardzo proste, ekonomiczne i niedrogie w budowie. Dlatego my nie chcemy takich potężnych, rozbudowanych zjazdów. Chcemy zrobić tak zwane wąsy, jak się to nazywa, tak w postaci takich wąsów zjazdy, normalne, proste, zwykłe zjazdy na drogę tą właśnie, bo to jest droga miejska.
Dodajmy, że koszt budowy trzeciego zjazdu z autostrady szacowany jest na 30 do 40 milionów złotych. Na razie jednak nie zapadła decyzja o budowie zjazdu, nie ma też na niego pieniędzy. Samorządowcy o środki chcą lobować w ministerstwie.